Dlaczego notowania prezydenta spadły ostatnimi czasy i niektóre sondaże pokazują, że jednak będzie druga tura?
Jak są wybory, to zawsze trzeba się liczyć z tym, że może być druga tura.
A to jest efekt błędu sztabu wyborczego?
Przecież kampania się dopiero zaczyna. Prezydent wchodzi na tą wyborczą bieżnię i tak z ogromną przewagą przecież nad pozostałymi kandydatami, no co jest premią za bardzo udaną prezydenturę. I porozmawiamy o wyniku wyborów 10 maja. Dzisiaj prezydent robi wszystko jako kandydat na prezydenta i robi to od niedawna, od kilku dni dopiero, żeby przekonać wyborców, że jest najlepszym kandydatem i że daje wyborcom tę pewność dobrego funkcjonowania tego urzędu zakorzenioną w pięcioletnim dobrym urzędowaniu.
Ale Andrzej Duda wyrasta powoli na poważnego polityka. Dzisiaj Newsweek nawet pisze, że być może będzie zgłoszony jako kandydat na premiera w razie przegranych wyborów. Czy to jest sposób dobry PiSu na przebicie takiego szklanego sufitu?
Myślę, że każdy, kto usiłuje być mądrzejszy od prezesa Kaczyńskiego, popełnia grzech nieskromności. Ja jestem, nie dorównuję prezesowi w jego politycznym myśleniu. Nie wiem, co jest w głowie prezesa. Moim zdaniem to jest najbardziej nieodgadniona w Polsce głowa.
Andrzej Duda by się nadawał na premiera?
A tego nie wiem.
Ale widzi pan jego kampanię, wypowiedzi, jak pan go ocenia?
Ja wolę panią premier Kopacz, także no, jeśli obydwie partie jasno powiedzą, kto jest ich kandydatami na premiera, to muszę pani powiedzieć, że nie zachwycę się PiS-em i nie będę głosował na PiS w wyborach parlamentarnych.
A jak pan usłyszał wypowiedź jednego z działaczy Pomorskiej Platformy Obywatelskiej, że założył się z Donaldem Tuskiem o to, czy będzie druga, <laughs> czy nie będzie drugiej tury?
To sobie po pierwsze pomyślałem, to sobie przede wszystkim pomyślałem, że ten działacz nie potrafi rozgraniczać sfery publicznej od sfery prywatnej, bo nie sądzę, że miał upoważnienie pana przewodniczącego Tuska do tej wypowiedzi.
A Tusk powiedział, będzie druga tura.
A po drugie sobie pomyślałem, że pan Donald Tusk zalicza, jeśli to tak uczynił, kolejną wpadkę, bo wpadką przed 5 lat temu było mówienie o żyrandolowej prezydenturze, że prezydent to jest strażnik żyrandola. <laughs> Oczywiście, że nie jest. O tym mówi polska konstytucja. I za tamte niezręczne określenie Pan Bóg strasznie Donalda Tuska ukarał. Mówiąc językiem Donalda Tuska, czyniąc go strażnikiem żyrandola w Brukseli. Więc jestem ciekaw, jak za tą wpadkę Pan Bóg ukarze po latach Donalda Tuska.